We can't change the world. Look how we change the game. Who said we can't change the world? Who said we can't change the world? Who said we can't change the world? No pain, no gain.
Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z trybu multiplayer w grze Battlefield 1. Tym razem gram jako zwiadowca na mapce Amiens, a jeżeli chodzi o tryb, to jest to klasyczny podbój. Amiens, czyli mapka, której akcja toczy się w mieście. Tak jest, już jeden gostek zdjęty. Aż musiałem się skupić i przerwałem monolog. Tak więc Amiens, czyli mapka, która właśnie toczy się w mieście, w jakimś francuskim mieście. Bardzo fajna mapka, taka na bliski dystans, więc to, że wziąłem snajperkę, może być troszeczkę taką hipokryzją, ale cóż, może uda mi się coś ugrać. Z racji tego, iż tutaj jest trochę otwartej przestrzeni, jednak są domki, w których można się łatwo skampić. Koleś mi wyleciał prosto na twarz, jednak nie miałem z nim szans. Gdyby ta walka była toczona na jakieś 100 metrów, to może ja bym wygrał, bo bym go po prostu zabił, lecz tak o, na bliski dystans to on no musiał to po prostu wygrać, no chyba żebym go jakoś trafił tą snajperką. Ale ja zachciałem go trafić, zachciało mi się go nożykiem zdjąć. Dobra, będę grał jako taki dobry snajper, czyli będę tutaj oznaczać wrogów flarą plus stawiać miny, jakby ktoś chciał mi wejść. Okej, teraz jestem obsadziłem w miarę dobrą pozycję. Aczkolwiek nie do końca widzę wrogów. A jak jakiegoś widzę, to nie mogę go trafić. Dobra. Ja wrogów nie widzę, ale wrogowie zauważyli mnie. Więc trzeba się przemieścić. I spróbować... Aj, no widziałem go, no już... Milisekunda zabrakła, żebym wcisnął klawisz myszki, żeby wystrzelić. Widziałem gostka, serio, ale on był szybszy. No kurde, zawsze tak jest. Próbuję się zrespić na kimś z zespołu, brakuje mi tych 2-3 sekund i gostek jest pod ostrzałem lub też nagle ginie. Co troszeczkę krzyżuje mi plany z reguły. Dobra, zobaczmy co tam... Czemu nie mogę kurde wstać? Co jest? Takiego buga to jeszcze nie miałem, przyznaję. Żeby nie móc wstać. Oj, ktoś tam kurde kampi na jakimś...
Kurde, wziąłem sobie taką lunetę, która to nie jest dobra na dalszy dystans, bo myślałem właśnie, że tutaj będę walczył na... No co jest? No przecież strzelałem, tam nie było gostka. Jasny gwint, słabo mi to kurde idzie, bardzo słabo wręcz. Nie spodziewałem się, że... Znaczy spodziewałem się, że... Trochę się spodziewałem, przyznaję, że na tej mapie z snajperką grać to nie jest zbyt dobry pomysł. Ale nie spodziewałem się, że będzie aż tak źle. Weźmy sobie może troszeczkę większe powiększenie jednak, na zaś. No i kurde znowu, chcę się respić na gostku, no i... Dobra, jak jeszcze raz ten snajper będzie w tamtym domku...
To wrogi zwiadowca.
A, w sumie to dobrze, że tam był, bo go łatwo wypatrzyłem i zabiłem, ale coś czuję, że on też we mnie celował. Jest! Kolejny, no. Dobra, trochę się odgryzłem wam. Co? Uff, przyznaję, było kurde blisko. Aż nie wiedziałem, co się dzieje. Dobra, trzeba zmienić pozycję. No nie, nie chcę tutaj wchodzić. Ciemno w tych budynkach w ogóle. Jak cholera. Muszę wypatrzyć jakąś dobrą pozycję snajperską. Coś mi się to nie udaje od samego początku tego meczu. Próbuję znaleźć... No. Teraz ktoś mi strzelał w plecy. Choć jak szedłem, to nikogo nie było. O, tu nasz czołg jest nawet. O, tu może być całkiem dobra pozycja. Jak tylko się przyłożę. Tam jest gostek, widzę go. Ale nie chcę się wychylić. Tak jest, wychylił się. Co? Byłem pewien, że go trafiłem. No tam jest snajper, widzicie? Karabin mu wystaje, no. Byłem pewien, że go trafiłem w głowę. Ja pierdzielę, ile tam wrogów jest, aż nie wiem, do kogo strzelać.
Tak jest. O, widzą mnie, zauważyli mnie, dobra, spadam, spadam. Nie, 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 granat, granat, granat. Uff.
Tracimy cel Echo.
Ale koleś mi uratował dupę, ja nie mogę. Tu koleś wleciał jakiś. Chciał. No, już się pogubiłem, czy wyciągnąć pistolet, czy ten, aj. No cały czas nie mogę dobrej miejscówki znaleźć. To kurde. Jeszcze na dystans mogę walczyć, jak ktoś tam strzela do mnie z dystansu, okej, ja mogę walczyć. Zmieniam tę drużynę, bo szlak mnie z nimi trafia. No czemu nikt nie jest w tym obszarze? Już widzę, że ten meczyk jest przegrany, no kurde, oni nam wszystkie punkty przejmują. Ja mogę walczyć na daleki dystans, nie lubię właśnie tylko jak ktoś... Aha. No dobra. Okej, dobra. W życiu bym się nie spodziewał, że tutaj będzie czołg. Gdzie ten kierowca idiota wjechał, że on się tam chyba zablokował? Mam nadzieję, że jakiś szturmowiec go tam dojedzie, bo... Wow. Tu wszystko, kurde, wybucha.
Tracimy kontrolę nad celem Echo.
W ogóle jakiś dymu się tu narobiło, wrogów nie widać. O! Ale wrogowie jakoś nas widzą, bo pocisk mi przeleciał dosłownie koło głowy. O, tam ktoś...
Zauważono zwiadowcę!
No kurde, co tu są same czołgi? Tu czołg, tam czołg. Czy my nie mamy w drużynie szturmowca? Naprawdę w becie każdy... No dobra, każdy nie. Większość osób w becie grało szturmowcami.
Cel Echo utracony.
Naprawdę, jak obserwowałem w becie, to miałem takie wrażenie, że większość osób kurde gra tymi szturmowcami. Zaś pełna wersja i już tak dużo osób nie gra, żeby pomóc w zniszczeniu... O, jest. Fuksem to było, ale się udało. Mało osób gra szturmowcami, czasami za mało, żeby pomóc w zniszczeniu jakiegoś czołgu. Macie, koledzy, ospotuję wam paru wrogów tą flarą, przynajmniej mam taką nadzieję. O, tutaj się zrobiła teraz jakaś mgła. Ja w ogóle nie widzę wrogów. <laughs> Widzieliście, jak poleciał? Ja pierdzielę, czegoś takiego też się chyba nie widziałem. I ktoś się krzyczał tak. O!
Tracimy cel Charlie.
No już w dupę.
No trafiłem cię, gostek. Ile ty masz HP-ku? Ej. Jasny gwint. Uff, to ta mina co, zabiła kogoś czy nie? Minę postawiłem, oni tą minę mają gdzieś, ale zabiłem gostka granatem jednego. Chociaż to. No, chociaż z pistolecika udało mi się dojechać paru.
Tracimy cel Bravo.
O jasny gwint, jeszcze gaz tu rzucają. Muszę się w końcu dostać do takiej miejscówki snajperskiej, która da mi widok na... Oż w dupę. Tak jest, asysta zaliczona jako zabicie. Już myślałem, że ten snajper mnie przyuważy i że...
Tam! Wrogi czołg!
Jest! To było fusiarskie trochę.
Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę.
Jest, kolejny. Ej, no czasami jednak coś można ugrać tutaj, jako snajper, tylko trzeba mieć, kurde, skilla do grania snajperem. Ja lubię, kurczę, grać snajperem, naprawdę. Znaczy się zwiadowcą, bo to on się zwiadowca nazywa. Lubię grać zwiadowcą, strasznie mam satysfakcję, jak udaje mi się heady zgarniać z dużych odległości i tak dalej. Ale to człowiek się często denerwuje grając z tym zwiadowcą, bo to jednak wymaga dość dużej celności, szybkiej ręki, znaczy pewnego oka, szybkiej ręki, coś w tym stylu.
Kontrolę nad celem Charlie.
No dobra, miejscówka jest ok, ale nie widzę wrogów, nie widzę wrogów. Co? Uff, tak się chował, tak się chował tamten typek, ale no nie schował się dostatecznie dobrze. Przede mną. Przede mną się nie schował właśnie.
A, ja mam, kurde, te spotujące flary. Czemu ja ich nie używam?
Cel Charlie.
Charlie? Gdzie jest Charlie? Tam jest Charlie, no właśnie. Trafienie wroga? A, bo te flary potrafią zapalać wrogów, jak trafią wroga. Dobra, teraz... Noż jasny gwint, nie wierzę, że tego gościa nie trafiłem. Ale teraz spieprzyłem naprawdę. No i wszyscy koledzy z drużyny są za rzeką. Ja, znaczy rzeką, kurde, co ja gadam, to nie jest Sekwana z Battlefielda. O, w dupę, czołg. To nie jest Sekwana z Battlefielda 3. Są za tym, no, przejazdem kolejowym wszyscy. Zaś.
Tracimy cel Echo.
O nie! Już po mnie. Przeżyłem? A ten co, na minę nie wchodzi? O, mina w ogóle zniknęła, nic. Nie wiem, po cholerę są te miny czasami, skoro wydaje mi się, że one albo w ogóle nie działają, albo słabo działają. Minę, kurde, właśnie postawiłem przed, żeby uniknąć tego typu... O, jeszcze gaz, ale resp. Żeby uniknąć tego typu sytuacji, że gostek mnie zajdzie od tyłu. No i co? I dupa. Oni sobie nic z tych min... A masz granata do cholery jasnej. No nie wierzę. Pośmiertnie rzucił granat trzonkowy, jeszcze mnie ten granat zabił. Trafiłem go z pistoleciku, nic, rzuciłem mu granat, nic, dopiero nadział się na moją minę i to mu coś kurde zrobiło. Jak ja czasami naprawdę się <laughs> denerwuję, jak próbuję zabić wroga na tyle sposobów, a on tak wolno traci te hapeki, że szok. To pistolecik nic mu nie zrobił właśnie, tak jak powiedziałem. To kurde... Granat mu nic nie zrobił. Mina dokończyła roboty, ale... No. No, teraz karabin dokończył roboty. Tutaj zaś... Jakieś typki się podwinęły. Nie wiem, skąd oni się wzięli, ale trudno. Zginąłem to zginąłem.
Przejęliśmy cel Echo.
Ja wiedziałem, że my to przegramy. Ja pierdzielę, ja to kurde... Wiedziałem. Znaczy jeszcze nie przegraliśmy, ale to jest kurde, jak oni przejęli tamtą stronę całą, to my tutaj już raczej nic nie...
Nie wiem, nie wiem, tam jakiś gostek siedział na KM-ie. Myślałem, że go trafiam. O, tam jest KM jakiś, no byłem pewien, że... Jest, ale go wyhaczyłem, wow. Mnie to wkurza, że klikam, mam centralnie celownik na wrogu, klikam Q1, bo klawisz Q służy do spotowania wrogów, do ich oznaczania.
Straciliśmy cel Bravo.
No, mnie to wkurza, jak mam ten celownik centralny, klikam raz, nic, drugi raz, nic, trzeci raz, nic, tutaj 4 albo 5 razy czasami kliknąć, żeby cholernego wroga oznaczyło. Mnie to tak denerwuje. Tutaj jest te spotowanie trochę w tym Battlefieldzie 1, no, zmienione względem... Ale ładnie to zrobiłem, zmienione względem Battlefielda 4 czy 3, ale no aż do przesady, aż kurde do przesady. Dobra, mam nadzieję, że ta flara kogoś oznaczyła.
Cel Bravo przejęty.
Rzucają te granaty jak opętani.
Cel Echo utracony.
O cholera, tu cały czas coś wybucha. Nie czuję się tu bezpiecznie. O, w dupę. Ach. No. Dokończyłem sprawę z tamtym typkiem. No jak? Nie wierzę.
Tracimy kontrolę nad celem Delta.
No kurde! Ja byłem pewien, że on na to moją minę wlezie. A, szlak by to trafił. Chciałem go właśnie wykończyć. Ale mi się nie udało. Trochę zbyt nonszalancko to zrobiłem. Ej, ja tu chyba mam dobrą pozycję. Tylko trzeba trochę ich ospotować. Gdzie ci cholerni wrogowie? No nie mogę żadnego znaleźć. Jeszcze ta cholerna mgła, no naprawdę to nie jest pogoda dla mnie, dla snajpera.
Zaryzykowałem szarżę bagnetem.
Straciliśmy cel Foxtrot. Cel Echo przejęty.
Dobra, przyznaję, nie mam pojęcia, gdzie są wrogowie. Chyba na C, ale to nie wiem, bo tutaj jakiś czołg jest, a... No! No nie wierzę. Ja byłem pewien, że on pobiegnie wtedy w lewo, dlatego tak wziąłem, no, lufę w lewo, żeby go ustrzelić w biegu, ale o. Aha, tego ustrzeliłem w locie, no. To mi się rzadko udaje ustrzelić gościa w locie. Wow. Ktoś tu strzela. Co? Tak jest.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Trudno ich dostrzec jest. Ale jakoś się kurde udaje czasami. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu. Spróbuję z działka szczęścia.
Cel Charlie przejęty.
Nie, nie ma szans. Ktoś wpadł na moją minę chyba, ale nic mu ona zbytnio nie zrobiła.
Szturmowiec, widzicie go?
Tak jest, gościu. Nie będziesz wchodził do mojego domu. Nie wytarłeś butów. <laughs> Aha, ten kurde już. Ale będę miał chyba asystę. Tak jest, asysta, ale czemu nie zaliczona jako zabicie? O, medyk się kręci w pobliżu, ale
Cel Delta utracony.
lepiej, żeby mnie nie podnosił, bo tu się naroiło od wrogów. Dobra, chyba kończę ten gameplay. Już tu nic raczej dobrego nie ugram. Podejrzewam, że to przegramy, zresztą tak jak założyłem na początku. No cóż.
Cel Foxtrot utracony.
Ten gameplay to idealny przykład tego, że raz na wozie, raz pod wozem. Tak więc jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!